Plan genialny, Lord Ras dzięki temu zniszczy ninja. Zanim wam to wszystko wyjaśnię, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Mega wielkie serducho dla was i mega wielkie dzięki. A jeśli tutaj chcesz się pojawić w następnym odcinku, no to nic bardziej prostszego. Wystarczy tylko zostawić suba i już masz szansę pojawić się w odcinku. No i tak naprawdę to tylko prawdziwe szefy subskrybują kanał, więc jeżeli nie subskrybujesz, to nie jesteś szefem i chyba najwyższy czas to zmienić. Dobijmy tutaj stopek w górę i napiszcie w komentarzu lubię pomidory. No to bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy odcinek. Lord Ras ma swoich dwóch pachołków, Cindera i Jordanę. Cindera, który umie zakazane spinjitzu, czyli Shatter Spin. Nie będę mówił tej polskiej nazwy, bo to jest taki łamaniec językowy, do tego jeszcze to tak źle brzmi, więc Shatter Spin. Jordana natomiast potrafi wydrenować smoka źródła. Do tego Lord Ras będzie dysponował wilczą armią, a jego celem jest wskrzeszenie zakazanej piątki. No dobra, zacznijmy wszystko po kolei. Na samym początku zwiastunu widzimy, jak Cinder naklepuje Lloyda bez mniejszego problemu, dosłownie się z nim bawi. Później to samo robi z Arinem. To Shatter Spin jest po prostu przepotężne i zastanawiam się, dlaczego ono jest zakazane. Więc Lord Ras tak naprawdę już dysponuje armią, której ninja nie potrafią pokonać. Do tego w zwiastunie padają słowa, że niezależnie gdzie są ninja, i tak ich znajdziemy. A pamiętajmy, że ninja będą trenować u mistrza Egalta. Wiemy również, że Lord Ras jest w stanie złapać takiego smoka. Więc jeżeli ninja tylko go zaprowadzą do mistrza Egalta, to on od razu wykorzysta sytuację i moim zdaniem od razu go schwyta i potem Jordana go wydrenuje. A po co mu energia smoków źródła? Wiemy, że żeby wskrzesić zakazaną piątkę, potrzebny jest rytuał. W takim rytuale jest coś potrzebnego. Wiemy to choćby z szesnastego sezonu albo z ósmego sezonu. W ósmym sezonie były to maski oni, a w szesnastym sezonie były to złote bronie. Więc moim zdaniem tutaj będzie potrzebna energia smoków źródła. Do tego wiemy, że ten rytuał musi się odbyć, gdy będzie wschodził krwawy księżyc. No i na sto procent Lord Ras wykona ten rytuał i ześle zakazaną piątkę, w której będą znajdować się starzy mistrzowie żywiołów. I to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent się wydarzy. Ninja pewnie go będą jeszcze próbować powstrzymać, ale że jeszcze się nie nauczyli techniki powstającego smoka, no to niestety im się to nie uda. Tylko jestem ciekawy, czy ta zakazana piątka przypadkiem i nie zrujnuje Lorda Rasa. Pamiętacie choćby Wojirę, która zjadła kalmara?
Albo pożeracza światów? No właśnie. Moim zdaniem tutaj wtedy ta zakazana piątka pokona Lorda Rasa, a ninja nauczą się techniki powstającego smoka i pokonają zakazaną piątkę.